Siemanko, witam Cię na moim kanale Dziergam na wsi. Ja mam na imię Aleksandra i prowadzę ten kanał dla osób pasjonujących się e, dziewiarstwem. Zaliczam też to szydełkowanie, bo jest parę elementów związanych z szydełkowaniem, ale wyczytałam gdzieś, że szydełkowanie to także dzierganie. Więc witam Was serdecznie. Dzisiaj jest dla mnie dzień szczególny, ponieważ są moje imieniny. I mimo że nie obchodzę imienin, to jakoś tak cieplej w tym dniu o sobie myślę, chociaż zawsze myślę o sobie ciepło. Także jeszcze raz witam Was w sobotę osiemnastego maja. Jest to również dzień premiery mojego nowego wzoru KAKADU. Prosiłam Was o nazwy, o propozycje nazw na ten kardigan, ponieważ długo nie mogłam niczego takiego, mm, może nie mądrego, bo nazwy nie mogą być mądre, niczego takiego wpadającego mi w ucho wymyślić, wymyśleć. I jak już y, przeczytałam wszystkie Wasze propozycje, wiele mi się bardzo podobało, ale nagle wpadła mi do głowy ta nazwa KAKADU i tak mi wydała się pasująca do tego swetra, który w zamyśle miał być taki właśnie lekki, powiewny, y, tak jak to mówiłam y, we wcześniejszych odcinkach. Dlatego też <laughs> założyłam dzisiaj moje y, kolczyki z piór, żeby się wpasować w ten całkiem klimat papuzi i właśnie KAKADU. Pokażę Wam tutaj, przesunę się, żeby zrobić tutaj więcej miejsca, bo będę Wam tutaj wrzucać zdjęcia tego swetra, które zrobiła mi moja córka Maja nad morzem w Holandii. Przyznaję, że dzień, który przeznaczyliśmy na te zdjęcia, nie zapowiadał się zbyt dobrze, jeśli chodzi o, o warunki fotograficzne, ponieważ cały dzień słońce tak ostro dawało, a ja bardzo nie lubię robionych zdjęć w pełni, w pełnym słońcu. Wolę, jak są robione właśnie tak w, w okolicach godziny osiemnastej, jeśli jest słonecznie, ale akurat jak dojechaliśmy na plażę, to słońce zaszło i nadciągnęły nawet chmury, także te zdjęcia są takie bardzo klimatyczne według mnie i bardzo mi się ta pogoda spodobała, która akurat tam się zrobiła. Jak widzicie na tych zdjęciach, kardigan ma taką prostą formę, jest robiony, <laughs> wygniotłam się troszkę, jest robiony raglanem, z tyłu ma warkocz i warkocze na rękawach. Długo myślałam o tym, jak zrobić ten war-, te warkocze, żeby one były właśnie takie rozwlekłe i niezupełnie warkoczowe, żeby tylko coś zarysować, i myślę, że mi się to udało. Na takim efekcie właśnie mi zależało, ponieważ kardigan sam w sobie jest leciutki i taki właśnie zwiewny, więc nie chciałam, żeby te warkocze były zwarte. Przody są proste, zwisające i tak naprawdę jest to połączenie moich, może nie połączenie, ale zainspirował mnie mój kardigan Bohemian Story, ale on ma taką luźną formę, a chciałam, żeby ta była bardziej zwarta na ramionach, żeby ten sweter na ramionach utrzymywał się tak konkretnie jak zwykły kardigan, ale jednak żeby tutaj coś sobie wisiało i, i dyndało. Frędzli już tutaj nie dawałam, ponieważ stwierdziłam, że już będzie za dużo i warkoczy, i frędzle. A drugim swetrem, który jakby pomysł z niego został tutaj zaczerpnięty, to Robin Wood, który ma warkocze na plecach. Także te dwa moje wcześniejsze projekty zainspirowały mnie do stworzenia tego wzoru. Mam nadzieję, że przyjmiecie go równie ciepło jak moje poprzednie wzory i że będzie Wam się e, fajnie dziergało. Powiem Wam jeszcze, że jestem bardzo zadowolona z tego wzoru, ponieważ jest on uniwersalny. Można go nosić do bardziej takich formalnych stylizacji. Tutaj Wam pokażę zdjęcie, jak wygląda ze skórzanym paskiem. Pod to można założyć białą koszulę, czarne spodnie, obcasy i już mamy stylizację do pracy. Można go założyć na boho sukienkę, tak jak tutaj nad morzem, jak widzicie na tych moich zdjęciach z nadmorza. Świetnie wygląda założony na biały t-shirt do jeansowych, krótkich spodenek. Także naprawdę myślę, że każda stylizacja z tym kardiganem będzie udana i trafiona. Wykonałam go z włóczki Colorful Baby Brushed od Gabowool. Jest to sto procent alpaka, przeznaczona na druty numer cztery. Wszelkie informacje o zużyciu i, i potrzebnych drutach y, znajdziecie we wzorze. Powiem Wam tylko, że ta włóczka jest bardzo wygodna, ponieważ tak jak widzicie na zdjęciach, kardigan jest długi, a ja zużyłam siedem motków tylko. Ponieważ on ma, postaram się wyciągnąć nitkę, on ma dosyć grubą tą nitkę i wystarczy dziergać pojedynczą nitką, nie trzeba podwójną. Tak jak w przypadku y, Brushed Alpaca Silk, żeby osiągnąć taki efekt nieprześwitujący, trzeba by wziąć dwie nitki, a tutaj jest nitka pojedyncza i daje nam taki mięsisty udzierg. Gabowool sponsorowało, <laughs> że tak powiem, ten projekt, ponieważ dostałam od nich włóczkę na niego i poprosiłam też, jak to się mówi u nas w Polsce, załatwiłam, załatwiłam kod rabatowy na tę włóczkę, na tą Colorful Baby Brushed i Eco Brushed, ponieważ y, ta linia Eco to jest to samo, sto procent alpaka, ale w naturalnie występujących kolorach, nie jest zbarwiona, a ta Colorful występuje w różnych kolorach. Także przez sobotę i niedzielę, czyli osiemnastego i dziewiętnastego maja, dostaniecie po zakupie wzoru kod rabatowy Yy, uprawniający do skorzystania z dziesięcioprocentowej zniżki na tę włóczkę. I teraz słuchajcie, sprawy techniczne. Yy, możecie ten wzór yy, kupić na mojej stronie, link będzie podany pod filmem i kod rabatowy jest na końcu pliku, czyli trzeba otworzyć plik i na końcu jest kod, ale jak yy, obserwuję yy, ruchy w moim tym sklepie z wzorami, widzę, że yy, tak dwie, trzy osoby na dziesięć nie pobiera wzorów, dlatego ja te wzory wysyłam także każdemu ręcznie, żeby mieć pewność, że, że je dostaniecie. Ale z racji tego, że jest to sobota, niedziela i ja też nie pracuję dwadzieścia cztery godziny na dobę, miejcie na uwadze to, że kupując wzór w niedzielę wieczorem późnym, ja go już Wam w niedzielę nie wyślę, ja go wyślę w poniedziałek. Oczywiście są możliwości, żeby samemu go pobrać, ale nie wiem dlaczego niektóre osoby, nie wiem, nie potrafią tego zrobić. Ja już nawet sama od siebie kupiłam wzór, żeby zobaczyć, jak ten proces przebiega. I to jest tak, że jak dokonacie płatności i, i będzie taka opcja wróć na stronę sklepu, to klikniecie, to wyświetli się od razu ten wzór do pobrania. Następnie dostajecie maila zwrotnego, yy, który ma taki tytuł udostępnienie wzorów do pobrania. I w tym mailu też jest link do pobrania tego wzoru. Tu są dwie możliwości. No i trzecia jest taka, że ja to wysyłam. Ale tak jak mówię, możecie nie zdążyć. Yy, po prostu jeśli będziecie, jeśli same nie pobierzecie i będziecie czekać na mojego maila, to możecie nie zdążyć yy, wykorzysta- z wykorzystaniem tego kodu rabatowego. Wzór będzie też dostępny na Ravelry. No i tam y, chyba to pobieranie, nie wiem, lepiej ludziom idzie, nie mam pojęcia, bo te pliki też się zachowują w bibliotece. I tam też będzie ten kod rabatowy. Z tym, że ta strona dolicza swoją prowizję, także te wzory wtedy są troszkę droższe. E, także tak to wygląda technicznie, że ten kod rabatowy działa tylko przez sobotę i niedzielę. Zakręciłam się już, zagadałam, już mi zaschło w gardle, a nie mam nic do picia. Także zachęcam Was serdecznie. Są też warsztaty na ten sweterek, tak jak zawsze. Czyli kupując warsztaty otrzymasz plik z opisem, tak jak kupując wzór, to jest ten sam plik, ale zawiera on też linki do filmów. <laughs> I też niektórzy piszą do mnie na przykład maila, że kupiłam warsztaty i, i nie, nie otrzymałam filmu. Filmu nie otrzymasz. Otrzymasz plik, w który trzeba wejść i kliknąć na link, który Cię przekieruje do filmu, ponieważ nie wyślę dwugodzinnego filmu mailem, no to jest niewykonalne. Dlatego to jest link do filmu. Trzeba wejść w plik i go po prostu sobie uruchomić. No.
Mam nadzieję, że Wam się spodoba ten sweterek. Jest, słuchajcie, jest jedna nitka i mimo, że e, teraz mamy pogodę taką, że jest no, tutaj u mnie na zachodzie nawet dwadzieścia pięć stopni, to powiem Wam, że rano jak wiozę córkę do szkoły, to sobie go zarzucam, wieczorem jak idę na spacer, to też jest tak idealnie, ponieważ to jest naturalne włókno, jest przewiewne. No w dzień oczywiście na słońce w nim nie wyjdę, ale na poranki i wieczory jest idealny. I taki właśnie fru-fru lejący, taki jak chciałam. Po prostu udało mi się zrobić, mówiłam, żeby nie mówić, udało się. Po prostu zrealizowałam moją wizję. Mam nadzieję, że Wasze sweterki powstaną równie piękne. Od poniedziałku moje cudowne testerki będą udostępniać swoje zdjęcia, żebyście mogły go zobaczyć też w innych kolorach. A jeszcze wracając do nazwy, wiele nazw w Waszych propozycjach dotyczyło właśnie koloru i były to nazwy typu limonka, limoncella i tak dalej, ale i one mi się podobały. Ja początkowo myślałam o takiej nazwie, ale później stwierdziłam, że przecież każdy może ten sweter zrobić w, w innym kolorze, więc ta limonka no to już nie będzie pasowała do brązu. Dlatego postawiłam właśnie na kakadu, ponieważ papugi są kolorowe, wielobarwne, mimo że kakadu to tak nie bardzo, ale ogólnie odnosząc się do papugi, to, to tak można sobie to określić. Także tak jak, tak jak mówiłam, zapraszam serdecznie do korzystania z warsztatów, ze wzoru i mam nadzieję, że niedługo zobaczymy w przestworzach internetu więcej kolorowych kakadu. Będzie mi miło, jeśli będziecie oznaczać mnie na zdjęciach, bo wtedy będę mogła zobaczyć Wasze sweterki i, i je tam, wiecie, polajkować czy skomentować. Także polecam Wam serdecznie. Pamiętajcie o tym kodzie rabatowym, z którego można skorzystać tylko przez weekend. Dobrze, zdejmę te kolczyki, bo się czuję już troszkę nieswojo, a będę już mówić o rzeczach przyziemnych, także już chcę wyglądać zwyczajnie. Obiecałam, że pokażę tą paczkę przydasiów, którą dla Was szykuję od pewnego czasu. Myślę, że ona już jest gotowa do wysłania i już Wam będę pokazywać po kolei te rzeczy, które dla Was w niej przygotowałam. Jeszcze Wam tylko wspomnę, że odezwała się do mnie firma z propozycją przetestowania produktu. Jest to poduszka pod, na bóle szyi. Ja sobie myślę, Boże, w ogóle gdzie dziewiarstwo, a gdzie ból szyi? Ale później sobie myślę, jak siedzimy tak z tą głową nisko, to faktycznie możemy tu czuć jakieś napięcia. I ja mówię, e, dobra, przyślijcie mi tą poduszkę, chociaż ja, ja nie wierzę w takie rzeczy, nie? Takie, no, ale dobra, przyślijcie mi tą poduszkę. E, ja się podejmę tych testów pod warunkiem, że będę mogła powiedzieć prawdę, no bo bez sensu są, wiecie, recenzje nieprawdziwe, nie? Ja nie uznaję czegoś takiego. Ja zawsze mówię tutaj Wam o swoich prawdziwych odczuciach. I mi przysłali taką poduszkę, wygląda jak siodełko do roweru.
O tak, taki ślimaczek, nie? Ja ją teraz będę w tym tygodniu testować, po niedzieli, jak już ogarnę właśnie te, wiecie, promocję wzoru i tak dalej, premierę. I to wysyłanie Wam, to zobaczę, co z tym, co z tym się robi, bo jeszcze się nie, nie wdrażałam tak naprawdę. Jeśli to będzie godne uwagi, to Wam powiem, a jeśli nie będę nic mówić, to znaczy, że, że nie. Ale to, to w następnym. Przechodzimy do tej paczki przydasiów. Mam duże pudło i będę po kolei wyciągać i mówić, co tutaj jest, żebyście mogły stwierdzić, czy Wam się to przyda. Mam szydełko Addi dwa i pół, ono jest nowe, ponieważ ja mam, o dwa mam, drugie to jest trójka, dwa takie szydełka, ponieważ mi nie odpowiada, mi one nie odpowiadają, są dla mnie niewygodne, także wkładam je do tego pudełka i, i przekażę którejś z Was. Yy, druty Addi Novel pięć i pół. Ja je dostałam do testów, od kokonków przetestowałam i recenzja jest na kanale i one mi nie będą potrzebne, także też Wam to daję. Następnie tu są jakieś drobiazgi. Tu są takie drewniane kwiatuszki. Nie wiem, może do jakichś prac plastycznych z dziećmi, czy jako ozdoba do zdjęć. Fajnie można, wiecie, rozsypać na przykład na stole i w środku ułożyć jakiś swój udzierg. Będzie to sympatycznie wyglądać. Następnie są druty, to są takie te teflonowe, pięć i pół i rozmiar dwanaście. Także takie druty wkładam do paczki. Coś mi się tu rozsypało. Dalej lądują w paczce naklejki. Naklejki z włóczkami. Przypinki. Można sobie do sweterka przypiąć. Takie przypinki. Stopery do drutów. Te, wiecie, zatyczki. Tu jest też kluczyk. Kluczyk jest jeden. Dwa kluczyki, żeby przykręcać sobie żyłki do drutów. Dalej mamy takie rodzaje różne sznurka. Ja, ja te sznurki wykorzystałam do ozdoby sweterka. To Wam pokażę zdjęcie, co ja z nich, jak ja je wykorzystałam. Specjalnie po to je kupowałam. <clears throat> O, jeszcze mamy tutaj te y, kwadratowe kwiatuszki. Y, Boże, drewniane kwiatuszki. Jakie kwadratowe? Takie drewniane kuleczki. Je można wykorzystać do makramy albo do jakichś ozdób przy torebce. Można zrobić breloczek z, na przykład z tych sznurków i z tych koralików.
I jeszcze więcej stoperów, ponieważ ja ich w ogóle nie, nie używam. O, to jest fajne. To jest, słuchajcie, licznik, licznik rzędów. Nie wiem, czy to kwiatek, ja to zawsze mówiłam, że to jest świnka. Tu się naciska i one się tam przesuwają. No, działa wszystko, one się przesuwają, a tu się tam resetuje. Wkładam licznik rzędów. Jest dużo rzeczy tu jest, słuchajcie. Igły dziewiarskie plastikowe. Tu są... Yy, zaraz wysypię na pewno. Tu są kolorowe markery. W takim małym pudełeczku. Zaraz mi to spadnie. Nożyczki. Takie małe projektowe nożyczki. Ponieważ nożyczek mam dużo. Jeszcze naklejki. Jeszcze naklejki. Żyłka do drutów, to jest, ona pasuje do Knit Pro i to jest chyba czterdziestka. Nie napisali, ale tak mi się wydaje, że to jest właśnie czterdziestka. Także się przyda komuś. Yy, druty pomocnicze do warkoczy. <clears throat> Drobne koraliki, które sobie można na coś naszyć. Ale mam ładne guziki. To nie. Yy, perełki. To są guziki perełki. Także można sobie do jakiegoś sweterka wykorzystać. Tutaj jest <clears throat> urządzenie do robienia pomponów. Ja pompony robię, nie wiem, na widelcu na przykład. <clears throat> Przepraszam. Także tego w ogóle nie używam. To jest w takim oryginalnym opakowaniu od Hobbii. No. I tu jest taki woreczek, też nowy. On tylko teraz leżały w nim rzeczy z organicznej chyba bawełny. Można wykorzystać jako taki mały woreczek projektowy. Następnie to jest taka saszetka, ja Wam ją chyba ostatnio pokazywałam. Tylko zobaczę, czy nic tu nie zostało. Naklejka została, ale już niech ona tu będzie. I taśma klejąca. Taka saszetka, słuchajcie, w której trzymałam druty i żyłki. Ona jest bardzo przydatna, ale ja już mam inne rozwiązanie na to.
Trochę poszeleszczę. Kolejne druty yy, teflonowe. Grubość sześć i pół. To są pony, druty pony. sześć i pół. Znowu urządzenie do pomponów, ale teraz inne. To może tamto dam do paczki, a to sobie zostawię, bo z tego będę korzystać, bo tamtego nie lubię, a to jest ok. I tutaj mam tak. O, tu mam fajne rzeczy jeszcze. Takie małe krosno. Nigdy go nie użyłam. Kupiłam sobie, bo myślałam, że będę coś tkać, ale, ale nie będę. Nie widzę tutaj wymiarów jego, ale ono jest nieduże. Nie wiem, może dwadzieścia na dwadzieścia, bo kiedyś wyciągałam i, i mierzyłam, ale nie pamiętam. Moteczek włóczki skarpetkowej. Został mi ze zrobienia tych skarpetek. Czy tu, czy tu pokażę. Tu jest czterdzieści gram, czyli to jest prawie pół motka, bo motek miał sto gram i ja z niego zrobiłam skarpetki. Także to wystarczy na skarpetki takie krótkie za kostkę tylko. czterdzieści gram. Ale się nas zbierało. Ale się nazbierało rzeczy. Tu mam tak. Różne szydełka, różne grubości. Druty pończosznicze, napisane druty do skarpet cztery milimetry. To włożę z powrotem do worka, żeby mi się tu nie walało. Takie, jak to się nazywa? Pierścień stalowy ocynkowany do taśmy. Wiecie, co to jest pierścień stalowy ocynkowany do taśmy? To jest takie coś i to można wykorzystać do pasków, do torebek. Z racji tego, że to jest ocynkowane, to nie będzie rdzewieć. I to są te szydełka, które Wam pokazałam. Kolejne druty pończosznicze, coś ich tutaj jest dużo. Jest napisane pięć milimetrów, ale tu są tak. Są cztery piątki i dwa jakieś cieńsze. Nie wiem, dlaczego tak się stało, ale takie tutaj wsadzę, może komuś się to po prostu przyda. I to idzie do woreczka z drutami. Taki pojemnik. Ja go używałam jako knitting box, ale teraz mam większy. I tu są kluczyki do żyłek, do przekręcania i jakieś dwa markery się ostały. Ono jest takie w środku i najważniejsze, bo jak kupuje się te pudełeczka na śrubki, to jest, co jest, co jest bardzo ważne, żeby one się same nie otwierały. To, to zamknięcie dobrze trzyma. To takie maleństwo.
Takie kwadratowe pudełeczko. I tu jest kilka markerów kotków. Czekajcie. Teraz Wam pokażę. Jest jeden duży i cztery mały, małe. Taka, taka główka kotka z uszami. W pudełeczku. Taki piórniczek na druty czy na szydełka od kokonków. Dostałam jako gratis, ale nigdy nie używałam. Wrzucam też do paczki. Te króciutkie druty, one mają chyba dwadzieścia pięć centymetrów, o których mówiłam ostatnio, że nie umiem na nich robić, bo mi tu brakuje dwóch centymetrów do zamknięcia okręgu, a nie umiem w ten sposób ich trzymać. Jest to dla mnie niewygodne. Dorzucam do paczki, może ktoś takie lubi. E, tu mam jeszcze, to nie wiem, to chyba mojej Mai jest. Tu mam jeszcze e, licznik rzędów. Taki drewniany, jego trzeba sobie po prostu złożyć, po kolei te kółeczka ułożyć. Miałam takie dwa, więc jeden dam Wam. I to jest petarda. Teraz Wam pokażę petardę. To jest zaklejone, bo to jest nowe, ale ja to otworzę, żeby Wam pokazać, bo to jest zapięcie do szala albo do swetra. I to się bierze tak. Tu się wkuwa. Ten sweter ma luźny splot, więc spoko mogę tak zrobić. I się tak zakłada, nie? I macie zapięty sweter albo, albo spiętą chustę w tym, yy, tym zapięciem. To, to jest akurat serduszko, ja mam jeszcze jakieś tam inne kształty. I już powoli tutaj się robi luźno. Mam jeszcze takie coś. To jest do dziergania czapek albo szalików na okrągło, albo kominów. Nigdy z tego nie skorzystałam. Do tego jest takie ustrojstwo. Tu się zakłada oczka, jakoś się przewleka. No, trzeba sobie to wygooglować, bo ja tak naprawdę nigdy do tego nie doszłam, jak to zrobić, a wiem, że ludzie fajne czapki na tym robią. I teraz tak. Teraz będą akcesoria, <laughs> akcesoria ze sklejki. Tylko sobie je tak podzielę jakoś mądrze. Uchwyty do torebek są trzy. Nie wiem, gdzie jest czwarte, ale wyślę trzy, bo może komuś któreś pęknie czy coś. One z tej strony od wycinania sklejki, one są takie ciemniejsze. Je trzeba po prostu przetrzeć papierem tym, nie szlifierskim, tylko ściernym. Także uchwyty do torebek.
Uchwyty do torebek. Z tego można zrobić albo na szydełku, albo makramową torebkę. O, jest! Jest czwarte. Jest czwarty, jest czwarty ten y, uchwyt to na, dwa, na, dwie, na dwie torebki. Taka zawieszka z dziewczynką, fajna na łapacz snów do pokoju dziecięcego. I takie bazy, to już będzie koniec. I takie bazy ze sklejki, y, też tutaj z dziurkami na sznurek. Z tego robi się koszyczki, nie? Można na przykład zrobić, no, to jako podstawka i tu też trzeba sobie to przetrzeć tym papierem, czy taki, czy taki, albo wiecie, co jeszcze można z tego zrobić, bo ja taki miałam zamiar, obrobić to szydełkiem i tutaj na podstawie tego zrobić mandale, nie? Na przykład z takim sercem w środku, to byłby wypas, nie? Albo, albo z takim ażurem w środku, to by było po prostu piękne. Także tyle rzeczy Wam przygotowałam tutaj w tych przydasiach. Mam nadzieję, że ktoś zechce to. Co zrobić, żeby dostać tą paczkę? No oczywiście zasubskrybować mój kanał, <laughs> bo nie ma nic za darmo. I napisać, do czego wykorzystacie tę paczkę, co tam, jakie pomysły na to macie. I ja wybiorę jeden komentarz i w następnym odcinku powiem, kto tę paczkę otrzyma. Koszty wysyłki pokrywam oczywiście ja. Jeszcze mam parę tematów do Was, ale to już w następnym odcinku, bo ten już jest długi, a myślę, że takie półgodzinne odcinki to się tak w miarę dobrze ogląda, jak już są dłuższe, to już nie ma co przynudzać, nie? <laughs> Nie ma co przynudzać. Zobaczymy się w następnym odcinku. Dziękuję Wam za wszystkie komentarze, które są coraz liczniejsze i powiem Wam, że bardzo lubię, jak od razu w czasie filmu piszecie komentarz, bo ja sobie ten film włączam rano i tak, tu siebie słucham, a tu mi lecą komentarze i to tak jak, wiecie, jakbyście mówiły do mnie w tym rzeczywistym czasie. To jest po prostu niezwykłe. Także dziękuję Wam za wszystkie komentarze, wszystkie polubienia i subskrypcje. I zapraszam w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że za tydzień, bo też mam Wam jeszcze różne rzeczy do pokazania. Całuski. Pamiętajcie o sweterku i o kodzie rabatowym na włóczkę. Buziaki!